Witam w szóstym odcinku Zagrajmy w Crusader Kings dwa Gra o Tron. Daenerys od niedawna jest wdową po młodym gryfie Aegonie Targaryenie. Zdecydowaliśmy się, aby ponownie zawarła związek. Właśnie trwają przygotowania do ślubu Daenerys i Brandona Starka z północy, a my czekamy na przybycie gości. Choć nasz skarbiec jest pusty, nie żałujemy grosza na różne atrakcje na tym przyjęciu. Robimy to wszystko na kredyt. Goście przybyli. Daenerys i Brandon stają przed obliczem bogów, by złożyć sobie przysięgę. Następnie rozpoczyna się uczta. Lord Rickon został w drodze napadnięty przez rabusiów w naszej krainie i jest tym poirytowany. Cóż, nie mamy złota, żeby mu to zrekompensować. Uczta dobiegła końca i czas na pokładziny. Biesiadnicy zanoszą Brana i Daenerys do sypialni, gdzie małżonkowie wreszcie mogą zostać sami. Nastał poranek po uczcie weselnej i wszyscy lordowie i lady szykują się w podróż do domu. Wszyscy są zgodni, że była to wspaniała uroczystość. Po pewnym czasie dostajemy ostrzeżenie, że świat jest niebezpiecznym miejscem, gdzie spiski czyhają na każdym kroku. Niektórzy zmawiają się, aby zgładzić Rhaegara. To niepokojące. Tak właśnie się stało. Rhaegar został zamordowany, a żelazny tron przejmuje jego siostra. Tą postacią będziemy grać, gdy Daenerys umrze. Odgłosy sugerują, że został zepchnięty ze schodów albo z balkonu. To trochę niestosowny moment, ale Daenerys właśnie uświadomiła sobie, że Ago może się jej podobać. To dlatego, że mamy ustawioną ambicję zakochaj się. Chodziło mi raczej o Brandona, ale gracz nie ma w tej kwestii wyboru. Można oczywiście odmówić, ale trudno, zdamy się na to, co przyniósł nam los. Daenerys spełnia swoją ambicję.
Teraz przekazuję Viseriona Brandonowi. Daenerys ma depresję i nadal nie może się pogodzić ze śmiercią poprzedniego męża. Jej portret z tymi podkrążonymi oczami przypomina trochę Emilię Clarke z ostatnich odcinków i to chyba nie jest dobrze. Dostaliśmy powiadomienie, że Ser Loras z Gwardii Królowej Rhaenys niedługo przybędzie do Pentos, aby pełnić swój obowiązek chronienia członka rodziny królewskiej. Daenerys ma trzydzieści trzy lata, a Rhaenys dziewięć. Wybieramy, że Daenerys będzie osobistą opiekunką swojej córki zamiast przydzielonego jej Ser Merela Bircha z Gwardii. Królowa Rhaenys akceptuje tę propozycję. Rhaenys nie radzi sobie z nauką. Zaczyna nas to martwić. Decydujemy się opowiedzieć jej o zaletach bycia pracowitym. Niestety, tym razem nie mieliśmy szczęścia i Rhaenys nie zyskuje tej cechy. Po odczekaniu kilku lat wreszcie spłaciliśmy zadłużenie i wychodzimy na prostą. Pod naszym przewodnictwem Rhaenys powoli zaczyna się doskonalić w sztuce fechtunku. Ma ona teraz jedenaście lat. Niestety, posiada ona również cechę znamię tyranii, która wynika prawdopodobnie z tego, że jej ojciec zbyt silnie ograniczał prawa swoich wasali. To powoduje, że przy każdym najmniejszym błędzie ta ciemna karta z przeszłości rodziny będzie jej wypominana. Zdrowie także jej nie dopisuje. Dwie czerwone ikonki na końcu oznaczają, że zmaga się z depresją i ogólną chorowitością. Okazuje się, że Rhaenys jest bardzo dociekliwa, a Daenerys chętnie odpowiada na jej pytania. Przy okazji tych rozmów między matką a córką zawiązała się nić przyjaźni. Pojawiło się po raz drugi zdarzenie o zaletach bycia pracowitym. Wybieram tę samą opcję co wtedy i znów bezskutecznie. Można zauważyć, że Rhaenys od pewnego czasu ma cechę w ukryciu. To ta okrągła, ciemnoszara ikonka w panelu postaci. Cecha ta chroni ją przed ewentualnymi zamachami. Tak samo należało postąpić z Rhaegarem. Niestety zbagatelizowałem tamto ostrzeżenie.
Teraz możemy zobaczyć, jak wychodzi na wierzch ciemna strona charakteru Rhaenys. Pyta ona, czy wieśniacy należą do niej i czy może im rozkazywać jak niewolnikom. Nie mamy do wyboru żadnej lepszej opcji, więc potwierdzamy. Przez cały ten czas, gdy Daenerys zajmowała się córką, w Westeros trwały wojny. Nie pokazywałem ich, bo nie braliśmy w nich bezpośrednio udziału. Z naszymi skromnymi siłami i tak niewiele byśmy zdziałali. Siły Rhaenys przegrały tę wojnę, bo jest ona teraz uwięziona. Wojnę wygrał Tommen Waters, czyli bękart Jaime'ego Lannistera i królowej Cersei. Jaime ma teraz pięćdziesiąt cztery lata i nadal żyje, a jego siostra zmarła w wieku lat pięćdziesięciu. Tyrion zaś został stracony w roku osiem tysięcy trzysta pierwszym z rozkazu obecnego męża Daenerys, króla Brandona Starka, czyli prawie na początku gry. Ponownie wybieramy ambicję Ujrzyj swój ród na żelaznym tronie, choć w obecnej sytuacji nie jestem pewien, czy jest na to szansa. Aby odzyskać tron, musimy wypowiedzieć wojnę Tommenowi, który na powrót określa siebie prawowitym synem Roberta Baratheona. Przeciwko władzy Tommena buntują się na razie tylko Starkowie i jakiś drugi, mniejszy ród. Małżonką Tommena jest zaś niejaka Amarey z rodu Clegane'ów. Teraz do buntu przyłączył się ród Martellów. Widzimy, że Edric Storm jest nadal panem Smoczej Skały. Zdaje się, że Jon Connington zmarł i teraz Ser Loras oferuje siebie na stanowisko regenta Wielkiego Morza Traw. To zaskakujące, że członek Gwardii Królewskiej pozostał na naszym dworze po tym, jak Tommen zagarnął żelazny tron. Daenerys jest już panią Morza Traw wystarczająco długo, by zmienić prawo dziedziczenia. Uważam, że najlepsze będzie pierworództwo, wybieram więc taką opcję. Rhaenys jest nadal więziona przez Tommena i chcemy mu zaproponować wykupienie jej z niewoli. Królowie rzadko się na to zgadzają, ale z show H B O wiemy, że Tommen jest dobry i miły, dlatego spróbujemy go przekonać.
Na Tommenie, podobnie jak na Rhaenys, też ciąży brzemię błędów popełnionych przez jego przodków. Jego ród słynie mianowicie z tego, że często wynajmował płatnych zabójców. Co ciekawe, przyczyną śmierci matki Tommena, Cersei, było przedawkowanie alkoholu. Taki sam los spotkał też jego brata, Joffreya. Musiał on bardzo ciężko przeżyć to, że jego władza została obalona. Żona Joffreya, Margaery Tyrell, była zaś wprawioną wojowniczką i zginęła w bitwie dwa lata po jego śmierci. Jej drugim mężem był zaś lord Jason Mallister z Dorzecza, pan Seagardu. Tak oto historia kołem się toczy. Od dwudziestu trzech lat raz rządzą uzurpatorzy, a raz my. Teraz doszły mnie słuchy, że poszukiwacz przygód o imieniu Fergon zbiera swoich ludzi, aby zaatakować nasze terytorium. Musimy się na to przygotować. Jedną z możliwości jest wynajęcie płatnego zabójcy. W Pentos chyba nawet działa taka gildia. Gdy zabijają, mówią, że jest im przykro. Nie wiem, czy zostało to zaimplementowane. Po raz kolejny zakładamy koronę. Daenerys mogła zrobić to już dawno jako żona króla Brandona. Przybywa do nas blady człowiek o niebieskich ustach i opowiada o mocach, które posiadają czarnoksiężnicy z Qarth. Proponuje nam odrzucenie wiary siedmiu i wstąpienie do sekty owych czarnoksiężników. Wspomnienia z nimi mamy nie najlepsze, więc potraktujemy go z rezerwą. Wybieram opcję trzecią, czyli że nie interesuje nas to. Niestety Martellowie i Starkowie już z Tommenem nie walczą. Tylko jakiś niewielki ród pozostał na polu bitwy. Jeśli Brandon przysiągł wierność Tommenowi, to znaczy, że nie jest już królem. Niespodziewanie Rhaenys została przez Tommena uwolniona. Miałem więc rację, że jest miły i dobry. Córka Daenerys wraca pod naszą opiekę i ma czternaście lat. Za chwilę będziemy mogli znaleźć dla niej kandydata na męża. Mamy do wyboru niejakiego Gaja Tully, lorda Tridentu, lub Quentina Florenta, lorda Ziem Burzy. Te opcje są jednak dostępne tylko przy małżeństwie regularnym.
Okazuje się, że Rhaenys w niewoli nie utraciła wszystkiego, co posiadała jako królowa. Jest tu całkiem sporo cennych książek, a także dwie królewskie korony. Aktualny Wielki Septon ponownie odrodził wiarę wojującą. Musiała ona w międzyczasie przestać istnieć. Niestety stała się rzecz straszna. Księżniczka Rhaenys została zabita przez swojego smoka Rhaegala. W takiej sytuacji możemy tylko żałować, że jej go podarowaliśmy. Trzeba było się z tym wstrzymać przynajmniej do czasu, gdy wyjaśniło się, jaki charakter będzie mieć nasza córka. A ten okazał się niestety nie najlepszy. Moneta upadła nie na tę stronę, co trzeba. Ogólnie los nie oszczędził Daenerys i przydarzyły się jej same smutne rzeczy. Straciła dwóch mężów oraz czwórkę dzieci. Nasz ród przez dłuższy czas rządził na żelaznym tronie, więc nie uznaję tej gry za zupełną porażkę. Gorzki jest natomiast sam koniec. Daenerys dobiega czterdziestki i raczej nie będzie mieć już więcej potomstwa. Nie znajdzie się też żaden inny cudownie odnaleziony Targaryen, który będzie po niej dziedziczyć. Jako spadkobierca Daenerys jest wskazany Ser Loras Tyrell. Rzutem na taśmę dowiadujemy się, że Rhaegal uciekł z lochów Rhaenys i zbudował sobie leże w Pentos. Reakcja na to może być tylko jedna. Emilia Clarke wyjawiła niedawno, że jej zdaniem na końcu Gry o Tron Drogon zabrał Daenerys do Starej Valyrii, do wulkanu. Ja myślę jednak, że mógł z nią polecieć do ruin Vaes Tolorro. To było pierwsze miejsce po jego narodzinach, w którym Daenerys znalazła schronienie. Tam mogła się poczuć bezpiecznie. Parafrazując Ygritte, może lepiej było tych ruin nie opuszczać. Przygotowujemy Rhaenys do pogrzebu, a w międzyczasie przybył do nas przedstawiciel Żelaznego Banku z Braavos. Okazuje się, że Rhaenys przed śmiercią narobiła długów i teraz wierzyciele domagają się od nas spłaty. Chodzi o sumę stu osiemdziesięciu pięciu złotych smoków. Prosimy o odroczenie na okres pięciu lat.
Rozegrałem ten scenariusz kilka razy, zanim zacząłem publikować. Niektóre podejścia były udane, na przykład Daenerys bez pomocy Aegona zdobywała Żelazny Tron i władała w Westeros przez wiele lat. Wolałem jednak wrzucić tutaj coś innego, bo moim zdaniem takie zakończenie lepiej puentuje tę historię. Bardziej współgra z tym, co wydarzyło się w oryginale. Pomyślałem, że chyba nikt by nie chciał dostać w gocie pozytywnego zakończenia. To byłoby niemartinowskie. Przechodzimy do epilogu. Między Lordem Lorasem i Sandorem, chyba Clegane'em, wywiązał się zażarty pojedynek, w którym jeden atakował drugiego bez pardonu. Sandor uległ gniewowi Lorasa, który teraz zwraca swój miecz przeciwko tobie. Okazało się nagle, że Loras jest już nie Sir Lorasem, a Lordem Reach. Złamał wszystkie złożone śluby, zarówno te, które złożył wstępując do Gwardii Królewskiej, jak i przysięgę służby Daenerys. Zapracował sobie tym samym na przydomek podwójnego zdrajcy, ale najwyraźniej nic sobie z tego nie robi. Trochę szkoda, że tym razem Cersei nie wysadziła Tyrellów w sepcie Baelora. Daenerys staje w szranki z rycerzem kwiatów. W wyniku tego pojedynku pewnie się domyślacie, bo do końca filmu zostały dwie minuty. Khaleesi dawniej nieźle radziła sobie z mieczem, lecz teraz jest kobietą złamaną. Za to Loras wciąż pozostaje jednym z najlepszych szermierzy Westeros. Jeden celny cios sztyletu i po wszystkim. Tak oto kończy się ta opowieść. Myślałem, że uda mi się dobić do siedmiu odcinków, bo liczba siedem jest szczególnie miła w oczach bogów, no ale trudno. Granie w Crusader Kings dwa z tym dodatkiem to była świetna przygoda. Ja na pewno jeszcze kiedyś do niego powrócę. Mam nadzieję, że fandom Gry o Tron przetrwa i podobny mod powstanie też dla Crusader Kings trzy, które niedawno wyszło. Jeśli ktoś to ogląda, to dzięki za dotrwanie do tego momentu lub nawet zajrzenie tutaj, by sprawdzić, jak to się skończyło. Mam nadzieję, że finał zaspokoił waszą ciekawość. Tyle ode mnie. Jeśli wam się podobało, zostawcie kciuka w górę. A jeśli nie, to zostawcie kciuka. <laughs> A jeśli nie, to zostawcie kciuka w dół albo nic. I koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy graliście i co myślicie o tym dodatku. Dzięki, cześć.